Witam, z tej strony Paweł Protaś. W tym wideo pokażę Ci, jak za pomocą jednej wtyczki w prosty i łatwy sposób umieścić dowolne wideo, czy to z swojego serwera, czy serwisu takiego jak YouTube, na swojej stronie internetowej opartej na WordPressie. Z menu po lewej wybierz wtyczki i dodaj nową. W polu szukaj wpisz JW Player i szukaj wtyczek. Wtyczka, o której chodzi, to jest ta pierwsza autorstwa firmy Longtail Video. I kliknij zainstaluj. OK. Teraz paczka jest pobierana. I teraz włącz wtyczkę. Tutaj kliknij przycisk do ukończenia instalacji. Teraz przejdź do ustawień wtyczki. Po lewej stronie pojawił się w menu nowy napis JW Player. Kliknij go. Tu masz domyślny odtwarzacz. Możesz otworzyć własny i tak teraz to zrobię. W tym celu kliknij przycisk Create Custom Player. Z tego pola ustal, w którym miejscu ma być panel nawigacyjny odtwarzacza wideo. Domyślnie bottom, czyli na dole, może być na górze, może być na wideo na dole lub go całkowicie wyłączyć. Zostawię go na dole. Skin, czyli skórka, czyli wygląd odtwarzacza. Biorę jakiś dowolny. Autostart, czy film ma być od razu otwierany przy pojawieniu się na stronie internetowej. Domyślnie jest to wyłączone. I to w pikselach wysokość odtwarzacza i jego szerokość. Ustawię to standardowe rozdzielczość tego filmu, którego umieszczę zaraz, czyli 480 na 640 i klikam Save, żeby zapisać zmiany. W tym momencie się otworzył mój nowy odtwarzacz o nazwie Custom Player. Nie zmieniłem jego nazwy i teraz mogę jeszcze podać go edycji, klikając Edit i tu wpisać swoją nazwę, test na przykład i Save. Tamten poprzedni jest już mi potrzebny, więc klikam Delete, żeby go usunąć.
Teraz wchodzę do wpisu, gdzie dodam film. Do umieszczenia filmu wpisz taki tekst. Ja go w tej chwili mam już skopiowany, więc go wkleję tutaj wpisu. I to jest takiego schematu, że po słowie config równa się wpisuję nazwę szablonu, czyli szablonu odtwarzacza. W moim przypadku będzie to test. Dalej file równa się, to znaczy plik i to jest ścieżka do wideo. Wchodzę na serwis YouTube, na mój film udostępniony i tutaj na podświetlony napis klikam prawym przyciskiem, kopiuj i tutaj w tym miejscu wklejam. I to wystarcza. Słowo image równa się jest dodatkowo ścieżką do obrazka, który się pojawi na początku przed uruchomieniem filmu. Przykładowo wcześniej tutaj na WordPressie dodałem nowy obrazek. Wejdę do niego i tutaj zaznaczę sobie ścieżkę do tego obrazka i prawym przyciskiem kopiuj. Wracam do wpisu i w miejscu ścieżki wklejam sobie ścieżkę do tego obrazka. Klikam zaktualizuj. Wchodzę na stronę, na trzeci wpis. Ja mam odtwarzacz takiej wielkości, z takim wyglądem, z obrazkiem na początku, który wstawiłem. Klikam play, żeby uruchomić film. Ta wtyczka jeszcze ma opcję, aby utworzyć playlistę. Możesz po kolei wyświetlać wideo lub muzykę. Również możesz łączyć wideo z muzyką, lecz tej opcji nie polecam. I w tej chwili, żeby najpierw dodać, na przykład chcesz zrobić kilka wideo lub kilka filmów, to wejdź w media i dodaj nowe, aby tutaj załadować właśnie pliki wideo i pliki muzyczne, które chcesz umieścić właśnie w playliście. Jak już masz je dodane, to przejdź tutaj w media do zakładki playlists. Jak widzisz, w tej chwili mam jedną utworzoną playlistę w nazwie muzyka z dwoma utworami muzycznymi. Aby utworzyć taką playlistę, najpierw nadaj jej nazwę.
Kliknij Create Playlist. I teraz tutaj po prawej stronie masz wszystkie pliki filmowe i muzyczne, które masz załadowane na WordPressie. I teraz należy po prostu złapać za obrazek lub po prostu właśnie za nazwę, za taki pasek tego utworu muzycznego i przyciągnąć go na lewą stronę kolumny. I teraz kolejny utwór. I kolejny. Możesz jeszcze oczywiście zamienić to miejscami. Gdy już masz taką utworzoną listę, kliknij zapisz. Następnie przejdź do ustawienia właśnie JW Player, tej wtyczki. Teraz wcześniej miałem utworzono odtwarzacz test do otwierania wideo, jednak jeśli to są utwory muzyczne, to nie chcesz po prostu wyświetlać całego odtwarzacza, bo nie wyświetlasz obrazu, a sam tylko dźwięk. Dlatego należy utworzyć sobie nowy odtwarzacz o odpowiednich parametrach. Ja już taki wcześniej utworzyłem, ale pokażę Ci, jak to od początku zrobić, czyli po prostu Create Custom Player, nadaj nazwę. No i oczywiście masz tutaj wszystkie te ustawienia, co wcześniej Ci wspomniałem. Ja ustawiam, żeby wszystkie te ikonki do odtwarzania wideo, czy to właśnie teraz muzyki, zostały na dole, czyli stawiam bottom, domyślną skórkę, autostart, no radzę, żeby był na false, czyli się od razu nie odtwarzał, czyli jak użytkownik wejdzie na stronę, dopiero kliknie przycisk play, dopiero załączy się muzyka lub wideo. No i teraz właśnie ustawienie odtwarzacza. Wysokość nadaję w pikselach taką, jaka jest wysokość właśnie paska odtwarzania. W tej chwili, zależnie właśnie jaką skórkę wybierzesz, może być różna ta wysokość, dlatego należy sobie przetestować i dopasować. Ta domyślna ma wysokość 24 piksele, dlatego wpisuję 24, a długość już dowolna. Jeśli dasz za krótko, to wtedy bardzo się zlecą wszystkie te napisy, właśnie ikonki, dlatego trzeba przynajmniej jakąś dłuższą wartość dać. Ja tak sprawdziłem, że 400 bardzo dobrze wygląda. I teraz kliknij Save i masz już odtwarzacz utworzony, muzyka kreska player, to właśnie go teraz tu utworzyłem. I teraz przechodzę na wpis, gdzie chcę dodać ten odtwarzacz.
I teraz kliknij tutaj właśnie dodaj medium tą ikonkę. Tutaj na zakładkach, ostatnia zakładka playlists. I tutaj z listy wybierz właśnie playlistę, którą wcześniej tworzyłeś. W tej chwili mam dwie. Tu teraz utworzyłem test muzyka, więc to wybieram. I teraz wybierasz odtwarzacz, który utworzyłeś. Utworzyłem właśnie odtwarzacz muzyka player i kliknij Insert Playlist. Wtedy automatycznie wstawi Ci się taki kod. Następnie zaktualizuj stronę. I teraz podejrzę zmiany. Jak widzisz, masz odtwarzać właśnie ten wideo, ale bez już obrazu. Wystarczy teraz kliknąć Play i odtwarza Ci się pierwsza muzyka, następnie druga. Jeszcze w opcjach można zmienić, czy po zakończeniu utworów przestanie po prostu grać muzyka, czy też ponownie wróci na przykład do pierwszego utworu. Pokażę Ci jeszcze, właśnie wrócę ustawienie odtwarzacza. Wybiorę ten odtwarzacz, który utworzyłem. Klikam tutaj Edit obok niego. Zakładka Advanced Settings, czyli zaawansowane ustawienia. I tu właśnie jest takie pole jak playlist. I możesz tutaj ustawić, którego utworu zacznie się odtwarzanie, domyślnie 0 czy od pierwszego. Tu możesz wybrać, czy chcesz, żeby były wyświetlane utwory w tej liście. Domyślnie jest none, czyli nie pokazuje utworów. Można właśnie ustawić, czy na górze, na dole, czy nad odtwarzaczem. I to, co tutaj właśnie będzie Cię interesowało, repeat, czyli powtarzanie, domyślnie jest wyłączone, czyli skończy się utwór, nie powtarza dalej. A można na przykład dać always, czyli zawsze powtarzaj. Przejdzie się po wszystkich utworach z listy i znowu wszystkie po kolei utwory będą się odtwarzać non-stop. I shuffle to akurat jest, że możesz dowolnie losowo utwory z listy będą pobierane, czyli niekoniecznie po kolei jak na liście były dodane, tylko losowo pobierane z listy. Domyślny false, czyli jest to wyłączone. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym moim filmie. Cześć!